Mów szybko, co? No.
Weź mu, albo nie, dobra, niech się przyjedzie.
Dobrze, na spokojnie, damy sobie radę. No. Dobrze, na spokojnie, przejedziemy, zobaczymy. A może będzie sobie szedł z piwkiem, z kumplami chodnikiem. No. No, zweryfikujemy. No, mamy 8 minut. Co?
Ale jak dzwonił, to był w domu. Myślę, że nie będzie raczej chodnikiem. Musimy go znaleźć w domu.
Tak, Krzychu. Strasznie cię przerywa, wiesz, tu jest bardzo kiepski zasięg, ja cię prawie nic nie słyszę. No. No, na spokojnie, na wiosce będzie baner, tam jest tylko 300 mieszkańców.
Ale...
O, 303 nam wyskoczyło, na spokojnie. Jest tak specyficzny, ma tak specyficzną ma paszczę, że nikomu nie pokażesz, każdy go pozna.
Dokładnie, pierwsze co do jakiegoś sklepu trzeba uderzyć i myślę, że od razu go rozpoznają.
No, no. Dobra, Krzychu, zostało 6 minut. Włączę ten. No, hej.
No i jazda, co mówił Krzychu?
Krzychu?
No. <laughs>
Że sprawdził na Wikipedii, że tam jest 256 mieszkańców, a nie 300, 7 minut.
No dobra, sprawny myślę.
I strasznie przerywa, tu jest naprawdę w tym wypiździajewie to ciężko jest ten, to jakiś normalny zasięg, nie?
Oni jakoś tak lubią się ukrywać, co? Po takich dziurach. Co jeden to bardziej skitrany.
Przynajmniej łatwiej ich znaleźć.
Wbrew pozorom tak. Im bardziej schowany, tym łatwiej znaleźć.
Ja się dziwię, co ten Paweł taki kurwa teraz grzeczny, a on chuj Go Plusa odpalił, zobacz, świeci się kontrol.
No oczywiście, że tak, przecież mówiłem, że odpalam to.
No ja nie zarejestrowałem tego.
Że ja zawsze jestem grzeczny i kulturalny, elokwentny, dowcipny, przystojny.
Aha. Nasz kochany narcyz.
Nie, to jest jakieś coś. Pewnie sołtys tu mieszka. Jedźmy dalej na razie.
Jesteśmy już na miejscu. Nasz pedofil niestety odwołał spotkanie. Nie, tam jest sklep. Tam jest jakiś sklep. Tak, tam jest. No. Tu nic, tak prosto, jak Media. Tam. Co tu jest? Sklep czy jest sklep? Nie wydaje. Co to jest?
Super, pasuje.
Dobra, wiem. Za klubem, gdzie pan coś Dobra.
Nie wiem, my przejechaliśmy 300 km.
O Jezu. Dobra, to ja panu pokażę.
No.
Chodź na chwilę.
Dobra.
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 To jest ty?
Adam.
A z Adamem?
Brat.
Tak, tak. Adam.
Da pani na głośno?
Jasne. Jeszcze raz powtórz.
Na tym osiedlu, co my mieszkaliśmy.
Mhm. My mieszkaliśmy w tym bloku. No.
Trzeci blok, nie, nasz jest pierwszy, to trzeci blok.
Mhm.
Na samej górze, po... Moment. Po lewej stronie.
Dobra. Na samej górze po lewej stronie. Tak? A nie. Nie, nie, nie. Ale to...
Tak.
Tak.
On oczy takie dziwne ma.
Jak?
Oczy dziwne takie ma.
On jest alkoholikiem.
No widzi pani, jakie on ma oczy takie.
Poczekaj. Tak, ja.
Jedno oko ma w innym kolorze jakby, no.
Mhm.
Może tak być. On mieszka w tym, w trzeci blok góry po lewej.
Ale to trzeci blok na samej górze po lewej stronie.
Po lewej stronie. Dobra, dzięki.
Dobra, dziękujemy.
Tak, tam mieszkał kiedyś brat, ale brat umarł, no.
Pa.
Dobra, dzięki.
Dobra, pa.
Powiedzmy, to jest ten tutaj trzeci blok.
I teraz tak. My mieszkaliśmy w tym bordowym, drugi na samej górze, więc za żółtym blokiem muszą
No.
Jest ten drugi, trzeci.
panowie iść.
Tak.
Trzeci, tak. My mieszkaliśmy w tym pierwszym.
Aha, bo to jest cały ten budynek taki z różowym kolorem.
Tak. No zobacz, chodź tu.
Tak.
No już widzę, ten biały taki.
No i tutaj. Mhm.
Biało-różowy.
Tak, dokładnie.
To jest ten blok.
Okej, dobra.
I na samej górze po lewej stronie.
Super.
Tam są cztery mieszkania, więc panowie się odnajdą.
No.
No tak, i to by się zgadzało, bo tu nie ma zasięgu, nie? A myśmy mieli...
Nie ma, <laughs> to prawda.
To wejdź tylko na stronę i sobie zaobserwuj nas. Wataha Poland. I łowcy pedofilii Polsat Play. Dzięki. Twoja robota.
Dzięki, dzięki.
Możemy?
Dobra, nie kłóćmy się.
Witam. Mamy go. 60 metrów stąd mieszka, także możemy auta zostawić.
Ale
Nie auta.
Trzeci.
poczekajmy, poczekajmy, może jeszcze go wyciągniemy na
Czekaj. Nie, kupił, był
Marek, idę do sklepu jak 60 metrów stąd.
półtora godziny temu był w sklepie, kupił 0,7 wódki i jest nachlany.
No.
No tak, ale jak wypije, to będzie odważniejszy.
Nie, on już wypił. On już wypił
On już wypił.
Normalnie sobie, ktoś z was musi zapukać, żeby wyszedł i za mordę i ten.
i on za pół godziny to będzie spał.
No to jedziemy.
Gdzie musimy jechać? Tu, proszę bardzo, jesteśmy koło jego domu. Po drugiej stronie.
Ale podjedziemy, Marek, poczekaj, ja sobie kupię tylko coś do picia. No bo to potrwa, zanim go wyciągniemy.
Miro, jedziemy samochodami tam po ten.
No
Jedzie z nami czy nie? Musisz pojechać samochodem. Czy jedzie z nami?
Mogę z wami jechać.
No to siadaj tutaj. Siadaj z nami, jedziemy.
No może nie bierzmy drugiego.
Marysia, na drugą stronę jedziemy, jedź za nami. Na drugą stronę jedziemy, jedź za nami.
Jedziemy.
Dobrze, dziękuję. Czyli dzwonimy o TT.
Powiedz, że już jesteś, poczekaj, nie dzwoń. Powiedz, że już jesteś, że już udało ci się załatwić to twoje, w cudzysłowie, alibi, żeby się wyrwać od babci.
No.
Jesteś już wolna.
I przeczuwasz, że może on nie ma pieniążków, czy to o to chodzi?
Nie, właśnie nie tak.
Nie, a może powiem mu, że pieniądze to nie problem.
Powiedz mu, że chce, skoro już ci się udało wyrwać, to może byście się jednak spotkali i tak rzucić, tak wiesz, tak, że jeśli nie masz tych pieniędzy, to możesz mi zapłacić później. Ale możesz...
Ja bym...
Nie zapłacić, dać.
Tak?
Dać, nie zapłacić.
Bo ja bym ogólnie rzuciła takim słowem pieniądze to nie problem, bo tutaj nie wiadomo w ogóle.
No tak, dokładnie.
Dobra, dzwonimy.
No halo. No hej. No ja już mam alibi zrobione, słuchaj. Już babci powiedziałam, że idę do koleżanki. To widzimy się? Co? A nie dasz rady wcześniej? Co? No. Bo wiesz, bo jeśli chodzi o sprawy jeżeli chodzi o pieniądze, to nie jest to problem, nie? Nie rozumiem, weź napisz.
Zadzwoń jeszcze raz, bo jak dzwonisz do niego, to jest przez chwilę dobry zasięg. Dzwoń jeszcze raz. I zacznij od tego, że pieniądze to nie problem.
To nie wejdzie.
Dobra, poczekaj, no.
Możemy w ten sposób, że zadzwonimy ze sklepu, powiemy, że kurwa, nie wiem, wypadł mi portfel, kurwa, cokolwiek.
Patrzysz, ale nie. Rozmawiajmy jak dorośli ludzie. Rozmawiajmy jak dorośli ludzie.
Chodźcie do pokoju, zapraszam.
Jeden
Dobra, poczekajmy, ciszej.
Jeden rozmawia, drugi słucha. I to się nazywa konwersacja.
A ja mam inne pytanie, to skoro uważasz, że to były żarty, to czemu chwaliłeś się faktem, że podobno wcześniej robiłeś to już z dzieckiem?
A nie, a skąd? A skąd? To były takie bajery, skąd?
Tak?
No to te bajery trzeba będzie prokuratorowi wytłumaczyć.
Te bajery będzie trzeba...
Dobra, powiedz tak, od jakiego czasu nawiązujesz kontakty z dzieciakami w internecie?
Ja bym...
Od jak dawna tak piszesz?
Nie, no może za 2 miesiące.
I po co tak?
No nie wiem, tak pisałem.
Obudziłeś się rano i stwierdziłeś nagle, że będziesz pisał do dzieciaków, tak?
Tak pisałem. Tak pisałem zabawy. Tak to nie.
Ale o czym pisałeś z tymi dzieciakami?
No i tak sobie dla bajeru.
Ale my wiemy o czym pisałeś.
Wyobrażasz sobie, jakby cię odwiedził jej tata?
Co? No i co, to by dostał po ryju i już.
Od kogo by dostał po ryju? Od kogo?
Ja nie wiem, czy od jej brata, czy od jej chłopaka.
Od ciebie? Od jakiego brata?
Ja nie wiem, no kurczę.
On by dostał, mówi, że dostałby on.
Nie wiem, bo to ja bym dostał.
Muszę być...
No i co, i nie boisz się tak? A krzywdę jaką byś zrobił dziecku, wiesz?
Wiem, że zrobiłem krzywdę, to...
Pytanie, kim jest druga osoba, która mogła dostać te pieniądze? Bo jeszcze mówiłeś, że jak nie z tą dziewczynką, to z inną. Ja ci mogę sama przeczytać wiadomość. Słuchaj, nie chcesz, to nie, dam tamtej, twoja sprawa, chcesz, to daj znać. I nie zadawaj głupich pytań. Napisz konkretnie tak lub nie, albo dajmy sobie spokój. Po czym napisałeś, słuchaj, pisałem, że pierw kasa, później seks. Więc to jest stricte o to chodzi. Więc ja mam pytanie, co to za dziecko po drugie?
Co to za dziecko?
Bo to też miała być osoba nieletnia.
Ojej.
Bardzo młoda.
Jak już, to nie się. Chodź, panowie, to już
Nigdzie nie idziemy.
Nigdzie nie idziemy.
ludzie idą, ja to nie chcę mieć afery na bokówce.
Słuchaj, co to za dziecko? Się pyta ciebie koleżanka, więc
Tak, co to
Ja nie wiem, co to za
ładnie odpowiedz.
jest za dziecko?
dziecko, bo ja jej nie znam nawet.
No ale...
Czyli to było kłamstwo, tak? Kłamałeś z tym dzieckiem, tak?
Ja nie wiem.
Kłamałeś z tym dzieckiem?
Dobrze, dobrze. Ja
No pisaliśmy, no.
Ale powiedziałeś Nikoli, tak?
Jeszcze z jednym dzieckiem.
Pisałeś z 13-letnią Nikolą, tak?
Nikoli?
No, tej co
No.
No i napisałeś jej, panie kolego, że jeśli ona się z tobą nie spotka,
dzisiaj mieliście widzieć.
No ale ja już nie chciałem już, no bo później, bo...
spotkasz się z innym dzieckiem.
No.
No.
Wyznaczyłeś miejsce spotkania?
Z innym dzieckiem?
Na dzisiaj? Nie.
No.
Na dzisiaj, z Nikolą. Wyznaczyłeś miejsce spotkania?
No.
Tak? Godzinę wyznaczyłeś?
Zaraz będzie.
Tak?
Chyba 18 czy która?
No właśnie. Czyli chciałeś się spotkać, czy nie?
No chciałem, to była bajera, ale później że napisałem, że nie.
Ktoś, kto wyznacza miejsce spotkania, ale się chciałeś spotkać.
No chciałem, no kurde.
Jeszcze.
Dążyłeś do tego spotkania, nawiązałeś ten kontakt z dzieckiem, dążyłeś do tego spotkania.
No jest.
Panie Adamie, na co pan się umawiał z dziewczynką 13 lat w hotelu? Co będzie
Po co chciałeś
Tylko
pan robił?
gumki kupować?
tak pisałem, mówię szczerze.
Za 2000 zł,
Po co?
Nie, nie.
tak?
Po co gumki?
Nie.
Ja bym skąd miał tyle pieniędzy, skąd
Adam.
A właśnie, a ja mam pytanie, bo dobrze, no skąd by miał pan tyle pieniędzy?
ja nie pracuję.
Przecież mamy to nagrane.
Ale pan na grupie na Facebooku pisał, że chciałby pożyczyć 5000 zł na 12 miesięcy.
Bo chciałbym.
Po co?
No właśnie, po co?
Żeby się spotkać z dzieckiem, tak?
No
<laughs> Nie.
Ale ty nie przysuwaj się do mnie tak.
Rozmawiamy szczerze?
Nie, panowie, tak.
Rozmawiamy szczerze?
Tak.
To ja bym tylko chciał zrozumieć, co cię skłoniło do tego, że proponowałeś Nie, ale nie mów mi nie, bo każdy wie, że proponowałeś.
Nie.
Mamy nagrane to, że proponowałeś
Proponowałeś 2000 zł 13-latce za spotkanie w hotelu i uprawianie seksu w gumce. Chciałbym tylko wiedzieć, co cię do tego skłoniło. Nie mów do mnie nie, bo nie jesteś osobą
Nie
Po co to robiłeś?
upośledzoną.
Odbiło mi albo co, nie wiem. Nie wiem.
Czy chciałeś się spotkać?
Pan prokuratorowi.
Odbiło mi. Odbiło mi.
Co panu odbiło? Prokurator panu zada takie pytanie.
Odbiło mi.
Dlaczego, co panu odbiło?
No nie wiem, kurde, jakiś.
Chciałeś uprawiać seks z 13-latką, tak?
Nie chcę.
To mi odbiło.
No to po co?
No, przeczytaj ostatnią wiadomość od pana.
Odbiło mi.
Czy były jakieś tam wysłania pornografii? Też nie.
Nie. Pornografia nie było.
Jaka jest ostatnia wiadomość?
Od początku było spotkanie, było
Kupi ten.
Dobrze, to
opowiadanie, że się wcześniej spotykał z dziećmi.
Poczekajcie, no.
Uwaga.
Przeczytaj to.
Ostatnia wiadomość, jaką mam. Jakby od pana. Zgadzasz się? Kupię gumkę i ci wsadzę w cipkę. Okej, 200 tysięcy złotych,
20 minut temu.
przed wsadzę, płacę na rękę, okej.
A to nie jest śmieszne. To nie jest śmieszne.
Nie.
Napisałeś to 20 minut temu.
No napisałem, no ale za co ja bym miał te 2000?
No ale po co tak napisałeś do dziecka?
Ale
Piszesz do dziecka 13 lat.
Ale to były tak,
Teraz ja mówię, ale teraz ja mówię, pan słucha. 20 minut temu pisałeś do dziecka, które ma 13 lat, że kupisz gumkę i wsadzisz go. Gdzie? Gdzie chciałeś go wsadzić?
To tak tylko tak dla świru.
Na język?
To tylko tak dla świru.
Na język gumkę chciałeś zakładać?
Po co ci ta gumka miała być na spotkanie?
Dla świru się pisze do 13-latki.
I to będziesz musiał wytłumaczyć najpierw policji, a później prokuratorowi.
Coś takiego?
To ci gwarantuję. A jak sprawdzą, że skrzywdziłeś jakieś dziecko, a w korespondencji jest, że zrobiłeś to z dzieckiem.
No dobra. A to nie, to nie. Nigdy, nigdy, nigdy tego nie było.
Ale napisałeś w korespondencji, policja to czytała.
Tak napisałeś.
To napisałem, tak.
I dlatego sprawdzą. Jeżeli sprawdzą, że doszło do skrzywdzenia dziecka i sprawca nie został ujęty, dostaniesz zarzuty.
Okej.
I wtedy masz 15 lat. Od ręki.
Dobrze.
No dobra, no czy jednak ustaliliśmy, że pisałeś.
Tak.
5 minut temu mówisz, że nie pisałeś.
Tak.
Teraz już pisałeś.
Teraz pisałeś.
No to jak?
Pisałem.
No pisał, pisał.
Przed chwileczką mówię, że nie pisałeś, a widzisz, teraz mówisz, że pisałeś.
Pisałem, no teraz się...
Teraz się
No.
Popatrz się tu ładnie.
przyznajesz, bo wiesz, że mamy dowody wszystkie, tak?
Popatrz się tu na mnie ładnie.
Spotkałeś się z dzieckiem wcześniej, kiedykolwiek, w przeszłości?
Dziękuję.
Nie. No ale to...
Miałeś kiedyś jakąś sprawę za takie typu
Ale ty, to jak mamy ci
Nie, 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 nie,
przestępstwa?
Ale jak mamy ci wierzyć, jak ty co chwilę
nigdy.
jak mamy ci wierzyć dokładnie?
zmieniasz zdanie?
Nigdy, nigdy.
Nie wierzę ci, nie?
5 minut temu
No, ja też <laughs> no, nie
Nadajesz się na
mówisz, że nie pisałeś,
wierzymy.
leczenie.
a wyszło, że pisałeś.
Podniecałem ci dzieci?
Nie.
Nie podniecałem cię? To czemu chcesz uprawiać seks z 13-latką? No ale co się tak...
To nie jest zabawne.
Nie pluj na koleżankę.
Ale to były takie głupie SMS-y.
Ale jakie głupie SMS-y?
To nie jest głupie.
No, 20 minut temu napisałeś, że kupisz gumkę i wsadzisz dziecko.
To nie jest głupie. To jest straszne, gościu.
No, ja tego nie rozumiem.
Słuchaj, każdy z nas ma czasami
Wytłumacz mi to.
Ile razy będę gadał?
coś takiego, że mu coś odwali we łbie i robi głupiego, ale
Powiem ci,
A
nie tak
będziesz
ile razy
pisałeś.
to jeszcze wiele musiał razy
pisałeś?
Wystarczy, ja ci powiem ile razy.
mówić.
Wystarczyłoby raz, jakbyś powiedział prawdę. Jakbyś pokazał paszport, to masz jaja.
Ile razy napisałeś dziecku, że chcesz uprawiać z nim seks? Ile razy to powtórzyłeś, co? Teraz nagle ci się nie chce gadać?
W ciągu ostatnich 3 godzin.
No, w ciągu ostatnich 3 godzin nie liczmy całej konwersacji.
Adaś, ile ty masz lat?
54.
54. I 13-letnie dziecko. Widzisz różnicę wieku?
Dość dużo.
Nie ma 50-letnich pań w internecie? Nie ma? Trzeba łapać się za dzieci?
Panowie, jak ja takich głupich zasad chcecie, to mi zawiesić na policję albo jak, nie wiem, no to niech przyjedzie i
Policja przyjedzie tutaj po ciebie specjalnie. Zamówiliśmy ci transport. Przyjeżdża Uber,
Ale myśmy ja się wziąłem transport
paciurki, tak,
zabierze cię.
osobiście.
Mało tego, słuchaj Adam, załatwiliśmy ci nocleg na koszt państwa.
takie pytanie. Po co, proszę pana, mi takie pytania, to...
Po co takie pytania?
No.
A po co ty zaczepiasz dzieci w internecie, co? Po co zaczepiasz dzieciaki?
No.
Wiesz, po co tu jesteśmy? Po to, żeby cię powstrzymać.
Okej.
Po to, żeby uświadomić tobie i tobie podobnym, że takich rzeczy robić nie wolno.
Rozumiem. Rozumiem. Rozumiem.
I nie pozwolimy na to, rozumiesz? Od tego tu jesteśmy.
Rozumiem. Rozumiem.
Weź oj,
Rozumiesz?
Zejdziecie, bo pieski idą.
tak, bo pieski idą.
Przejdź tu na bok.
Niech pan zejdzie na bok, na bok niech pan przejdzie.
Chodź.
Na jego terytorium się znajduje.
Rozumiesz, dlaczego tu jesteśmy i dlaczego z tobą rozmawiamy?
Tak.
Tak? No to teraz odpowiedz mi, dlaczego zawierasz znajomości z dzieciakami w internecie? Po co to robisz?
Nie wiem, kurczę, no nie wiem, no odbiło, no.
Ile takich dzieciaków zaczepiłeś?
Mnie to tak były pierwsze.
Co? To nie było pierwsze, bo zaczepiłeś, ja wiem o dwójce dzieci. Dwoje, do dwojga.
Kiedy kawaleria.
No to może dwójkę.
A, może dwójka, akurat bo o tylu wiem, tak?
No nie, to tak napisałem.
A ilu tak naprawdę? Gdzie masz te? Masz, na czym piszesz? Na telefonie czy na komputerze?
Na telefonie.
Na telefonie? Masz przy sobie telefon?
Nie.
Jak nie, z tyłu w kieszeni masz, czemu
Czemu go wyłączyłeś?
Przecież widzę w prawej kieszeni, no
kłamiesz?
Mam włączony.
chłop.
A czemu kłamiesz? Co?
Czemu powiesz, że masz telefon?
No nie, a to
Ale czemu kłamiesz?
O, oj, oj, o,
przepraszam, nie, przepraszam,
O, masz jednak.
przepraszam, się znalazł.
bo mam go włączony.
2000 zł proponowałeś 13-latce za seks.
A jejku, to już jest, już pan mi się pyta, już
Z iloma takimi dzieciakami? Z iloma takimi dzieciakami
2000 zł.
pan mi się to pyta już 20 raz.
pisałeś?
No.
No, ale to nie jest pytanie, co jadłeś dzisiaj na śniadanie, tylko to jest dość straszne pytanie, nie?
A posłuchaj mnie szczerze. Albo rozmawiasz normalnie i nie udajesz głupka, ale słuchaj mnie, patrzcie, ja nie lubię, jak ktoś mi przerywa.
To mówię, kurczę.
Rozumiesz mnie?
Tak.
To słuchaj mnie, bo nie będę się powtarzał.
Mówię szczerze.
No, to rozmawiaj.
No to mówię szczerze.
Uwierz mi, ja w 5 minut, ja w 5 minut przejdę po wszystkich.
Czyli co, tylko dwójkę? Tylko dwójkę dzieci zaczepiłeś, tak? Przez te 2 miesiące nawalasz?
Tylko. 2 miesiące?
No tak powiedziałeś przed chwilą. Gubisz się w zeznaniach.
Nie, 2 miesiące nie. 2 tygodnie.
Zapytałem, od jakiego czasu piszesz z dzieciakami?
Dwa tygodnie, ale jakie 2 miesiące?
Powiedziałeś 2 miesiące, gościu.
Co pan mówi?
Jak z naszym dzieckiem, o którym wiemy, piszesz od początku kwietnia.
Co pan mówi?
Wiesz, ile to jest? Już 3 tygodnie ponad. A ty mówisz, że od 2 piszesz. To jak to się stało?
No to może 3, no to może 3, no to może, przepraszam.
Przed chwilą mówiłeś 2 miesiące.
A jakie 2 miesiące?
Ja cię słucham w porównaniu do tego, co ty robisz.
<laughs> Nie. No,
Mówiłeś o 2 miesiącach.
Przecież powiedziałeś 2 miesiące.
2 miesiące, słuchaj, gościu,
Góra,
Ile mamy? Mamy 30?
mamy to nagrane. Mamy to nagrane.
góra 3 tygodnie.
Mamy to nagrane, że powiedziałeś 2 miesiące.
No.
Ile było tych dzieciaków naprawdę?
Dwójkę.
Słuchaj, policjanci i tak to sprawdzą w telefonie.
Dwójkę.
Wszystko sprawdzą.
Dwójkę.
Dwójka to wystarczy.
Dwójka tylko. I dwójce proponowałeś spotkanie?
Nie.
Jednemu i drugiemu?
No tak, tak, tak.
Jednemu tylko? To dlaczego akurat to jedno wybrałeś?
Hmm?
Czemu akurat to jedno wybrałeś do spotkania?
<laughs> Nie.
Proszę, ja wam się nie będę tłumaczył, to nawet przed karem. Niech policja przyjedzie i niech mnie zabiorą.
Nie będziesz się tłumaczył, a dzieciaki możesz nam zaczepiać?
Niech, nie.
No to czemu zaczepiałeś? A teraz nagle się nie chcesz wytłumaczyć, co?
Nie.
Adam, masz jakiś honor w ogóle?
Niech policja przyjedzie, niech
Dlatego nie robię
Jakąś godność swoją?
mnie zabierze do komisariatu, ja to się nie będę tłumaczył.
A jeszcze pisałeś, że z jakimś dzieckiem to robiłeś i dałeś dziecku 1000 zł.
Nie, nie.
No jak to nie? No jak?
Napisałeś,
Tak myślałeś.
No to trzeba będzie
Też mamy to wszystko nagrane.
Nie, panowie, nie, nie, nie.
wyjaśnić policji i prokuraturze.
Mamy cały zapis konwersacji. Od samego początku, jak zaczepiłeś 3 kwietnia dziecko, do samego końca, do dzisiaj, kiedy z nim pisałeś.
Okej. Nie.
Wszystkie rozmowy,
Nie, panowie.
Ja ci mogę nawet wszystko przeczytać.
wszystkie rozmowy telefoniczne, wszystko jest nagrane. Adam,
Panowie, możemy tak się umówić. Niech policja przyjedzie, niech mnie zabierze.
pani jest z nami też.
Tu nawet
Tak zrobię.
No już jadą, jadą, jadą.
komisariacie się mogę to tłumaczyć. No to niech
Na mnie to nawet nie
Jadą.
policja przyjedzie.
Adam jeszcze nie wierzy.
spojrzy.
Adam jeszcze nie wierzy.
Jedzie kawaleria.
No także ja mogę się przebrać, ubrać i mogę pojechać.
Nie możesz, ty nie możesz się ruszyć stąd nigdzie.
Nie. Jesteś zatrzymany obywatelską.
Z policją.
No, policja przyjedzie, to się pójdziesz ubrać.
No.
Ładnie tak jak
To mogę i się przebrać i nie.
Nie możesz się nigdzie iść teraz
Nie.
No to jak ja w ciuchy będę jechał.
przebrać. Teraz będziesz tak czekał.
Ja nie chcę nawet mówić do kamery, nie chcę nic.
Ale nikt cię nie pyta.
Niech mnie policja, ja na komisariacie się wytłumaczę.
Adam, ale czy ktoś pytał cię w tym momencie, czego ty chcesz? Nikt cię nie pytał. Ty już sobie zrobiłeś, co chciałeś.
Zatrzymany obywatelski.
Ty już sobie chciałeś się dzisiaj spotkać z dzieckiem, tylko cię powstrzymaliśmy.
Nie będę się tłumaczył, zresztą kamery nie chcę mówić tego na głos.
O, i to nie mów.
Nie chcę mówić, to jeszcze filmujecie, to
No to z kawaler, to jest jej chłopak nowy.
Kamer się nagle wstydzisz? Dzieciaka się nie wstydzisz, a kamer się wstydzisz?
A dajcie spokój. Zrobiłem błąd, to zrobiłem
Zrobiłeś i to duży.
Błąd to jest
i za to
A za błędy się płaci.
bardzo łagodnie powiedziane. No.
poniosę być może karę.
I bardzo dobrze.
No i to bardzo duże konsekwencje będą.
A ty w ogóle masz tu w czubie chyba, nie? Bo ja gadałem z twoim sąsiadem przed chwilą, tutaj mówi, że z tobą się lepiej nie zadawać. Sąsiedzi nie mają chyba za dobrej opinii o tobie, co?
To dzisiaj trochę mam, trochę dzisiaj mam wypite to.
Dzisiaj masz wypite?
Tak.
Ja wiem, byłeś w sklepie po flaszkę, po piwa.
No ty chyba ogólnie pijesz.
Hmm?
Mieliśmy cię.
Wszystko wiemy.
Tak.
No.
No, szłeś ze sklepu.
A potem pisali, że nagle cię w tym sklepie nie było.
No gdzie?
No kupiłeś flaszkę i piwa dzisiaj. No czemu no.
Gdzie? No skąd? <laughs> Skąd, panowie? Przecież pisałem, przecież ja nigdzie nie byłem gdzieś.
No czemu kłamiesz?
A to pan pisał, że gdzieś w jakiejś Biedronce?
No, w Biedronce?
A skąd?
Nie wiem. Przed chwilą mieliśmy rozmawiać szczerze, a powoli mnie zaczynasz denerwować.
No tutaj na Winklu w sklepie byłeś.
No szczerze, to pan mi pisał, że pan padł w Biedronce gdzieś?
W jakiej Biedronce? W ABC.
ABC byłeś, w sklepie ABC.
Tutaj obok, o.
No skąd?
Stałem koło ciebie za regałem.
No skąd?
No jak to nie? Co ty myślisz, ślepy jestem? No to ale to jest nieważne.
No panu, no skąd, ja tylko panu odpisałem, że ja nigdzie nie byłem.
Ważne jest to, że pisałeś do dzieci i składałeś propozycje dzieciom. Ważne jest to, co pisałeś do dzieci, składałeś dzieciom propozycje seksualne.
Napisałeś konkretnie, co będziecie robić. Nie wywiniesz się tak łatwo, Adam.
Ej.
No.
Wszystko jest nagrane.
Składałeś propozycje seksualne dzieciom, dziecku w wieku lat 13 i za to poniesiesz konsekwencje.
Tak delikatnie powiem, ty świnio. A nie, bo świnia ma rozum, a ty go nie masz.
A wiesz, jak na wiosce cię to nie daj Boże rozniesie, jak cię ludzie będą traktować?
No i o co zadzwoń?
No ale to dzięki panom.
I bardzo dobrze. I od tego jesteśmy, wiesz?
Nie dzięki panom, dzięki samemu sobie. Na dobrą sprawę.
Dzięki tobie, bo to nie my pisaliśmy z dzieckiem, tylko ty pisałeś z dzieckiem, to ty dziecku składałeś propozycję uprawiania seksu za kwotę 2000 zł, których nie masz.
Dzięki temu, że zaczepiłeś dziecko w internecie.
No. Wiem.
Czy byś miał, czy byś nie miał, to nie ma znaczenia w tej chwili. Najgorsze to, że proponowałem.
No, jak ja do pana zadzwoniłem przez firankę, krzyknęliśmy mu, proszę zejść tutaj na dół, bo policja i tak panu drzwi wyważy. Wyszedł do nas, stoi przed domem na zamku. I się przyznał, że pisał do ilu dzieci?
Do dwójki.
Do dwójki. No jest tutaj świadek, stoi, wszystko mamy, tu
Chodźcie panowie do mieszkania, bo
Nie będziemy wchodzić do mieszkania.
rejestrujemy. I są screeny też, wszystko jest.
Mamy na płycie nagrane wszystko.
Nie pozwalamy mu korzystać z telefonu oczywiście, żeby nie wyczyścił telefonu. Telefon ma w tylnej kieszeni. Tak. Jest tutaj świadek, będzie zawiadomienie składał, jak czekaj, proszę dokonać, to zawiadomienie.
Paweł.
Przepięknie.
Pozdrawiam, dzięki, czytane.
Lubi kamerę, co? Lubi, nie?
Dobra, dzięki, pozdrawiam. Bardzo fajny budynek, niebieski
Poza kamerami to ci powiem,
Mogę się obrazić?
Pan proszę.
Nawiązałeś kontakt. Po co to wszystko, co? Spotkałbyś się wcześniej czy później, nie? Wcześniej czy później byś się spotkał. Zresztą dzisiaj się chciałeś spotkać o 22, nie?
Właśnie co miałam mówić, no. Że najpierw było, że nie, a potem o 22.
Co ty chciałeś robić z dzieckiem o 22 godzinie?
Nie będę panu odpowiadał. Przyjedzie policja i nawet prokurator.
No to się wchodzić do No to dobrze.
Bo mi zimno, naprawdę. Trochę tam.
Nie, stoisz tu, gdzie stoisz.
No to niech, dobra, niech pan se stanie tu. Przecież zamknij drzwi, niech pan se stoi.
Ej.
Tu, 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 tu. Tu. Tu niech se pan stoi, jak panu tak zimno.
No zimno mi naprawdę.
Ojej.
No na spokojnie, tu niech pan se stoi.
Ale nam przykro. Przykro ci jest, Miron?
Nic.
Zrobiło ci się trochę przykro?
Nic.
No mnie też nie. Chyba nie ma w nas empatii do osób o skłonnościach seksualnych do dzieci. Nie ma jej. Ani trochę.
Mogę panu trochę tak gadać?
Nie, nie mogę tak przestać gadać.
To niech pan mówi.
Mogę sobie tak gadać w kółko cały czas.
Jak pan chce.
No chcę. Chcę gadać Adamowi, że źle zrobił, że nie wolno wyciągać łapy po dzieci.
To ja sam zrobiłem źle. Ja sam zrobiłem źle i wiem, to nie musi mi to pan
Wiesz, że zrobiłeś źle.
Idź. Idź do Jacka, podpisz papiery z tym wizerunkiem.
przypominać.
Nad nami ciemna noc, a przed nami daleka droga. Jesteśmy już po zeznaniach. Wracamy do Poznania, ale jeszcze z tego co widzę mamy 2,5 godziny jazdy. No cóż, już teraz możemy troszkę więcej wam powiedzieć, jak już pewnie zaobserwowaliście u nas na profilu. Tym razem działaliśmy z Krzysiem z Łowcy, z Polsatu. Dlatego, że chcieliśmy doprowadzić do spotkania. Tutaj Krzysiu udostępnił nam swoją figurantkę, żeby wystąpiła w roli dziecka dla Adama, no ale niestety finalnie do tego spotkania nie doszło. Adam wymiękł w ostatniej chwili. Na godzinę przed spotkaniem napisał, że przyjeżdża do niego ciocia, coś tam, że nie może, nie, przepraszam, siostra do niego miała przyjechać, nagle nie mógł, zaczął przekładać na kolejny dzień, później coś tam było mówione o tym, że o 22 chciał się spotkać z tą 13-latką. Także finalnie skończyło się na tym, że namierzyliśmy Adama w jego miejscu zamieszkania. Udaliśmy się na miejsce. Adam na początku nie chciał wyjść z mieszkania. Chował się, wyłączył telefon. Wezwaliśmy na miejsce policję. Finalnie zauważyliśmy go w oknie. Wyszedł do nas, mieliśmy okazję z nim porozmawiać. No Adam finalnie przyznał nam się do winy. Przyznał się do tego, że chciał się umówić z 13-letnią dziewczyną. Wyznaczył miejsce tego spotkania. Napisał, że chce uprawiać seks, miał kupić prezerwatywy w tym celu. Przyznał nam się do tego wszystkiego, jak już się z nim spotkaliśmy. Przyznał nam się oficjalnie do nawiązania kontaktów z dwójką dzieci. Nie wiemy, czy to jest prawda, będzie to weryfikowała policja. Szczerze mówiąc, mamy tutaj duże prawdopodobieństwo, że tych dzieciaków było więcej. No Adam twierdzi, że kontakt w internecie z dziećmi pierwszy raz nawiązał 2 miesiące temu. Ja szczerze mówiąc mu nie wierzę, jest wierutnym kłamcą. Wielokrotnie nas okłamywał, pisał, że ma połamane nogi, miał spaść z rusztowania. Tutaj ta siostra też była totalnie zmyślona, bo siostry w ogóle nie ma. Miał mieć brata, który okazał się już nieżyjący. Także Adam niestety był wierutnym kłamcą. Mimo tego, że twierdził w internecie, że miał 29 lat, faktycznie miał ich 55. No był wyjątkowo Wyjątkowo nieprzyjemny z wyglądu, że tak delikatnie powiem. W internecie przedstawiał się jako zupełnie inna osoba. I tutaj, tak już wspominałem, mamy przykład człowieka, który dążył do realnego spotkania z dzieckiem. To już nie miała być konwersacja w internecie. Tutaj nie mieliśmy w tym przypadku żadnej pornografii, żadnych rozmów. On cały czas od samego początku dążył do spotkania i on chciał się spotkać z realnym dzieckiem. Gdyby do takiego spotkania doszło, mogłoby dojść do niewyobrażalnej tragedii. Na szczęście udało nam się udaremnić to. Adam twierdzi, że nie spotkał się w przeszłości z żadnym dzieckiem, chociaż naszemu wabikowi pisał zupełnie coś innego. No ale finalnie twierdził, że nie spotkał się z żadnym dzieckiem. Miejmy nadzieję, że tym razem rozbiło się to tylko o naszych wabików, że tak naprawdę w przeszłości nie doszło do spotkania z żadnym dzieckiem i na tym się skończy, że Adam czegoś się nauczył po naszej dzisiejszej interwencji, że ten pobyt teraz w zakładzie też da mu do myślenia i więcej nie spotka się nie przyjdzie mu do głowy, żeby nawiązać korespondencję z jakimś dzieckiem, czy też spotkać się z nim w życiu realnym. Miron, chciałbyś coś powiedzieć? Mironek chyba zasnął. No, niestety, no już jest późna noc, jeszcze daleka droga przed nami. Myślę, że nie będę niepotrzebnie tutaj zajmował wam czasu. Z grubsza już wszystko wiecie. Musicie uzbroić się w cierpliwość i niebawem zobaczycie wszystko na Polsacie. Pełny materiał. Poinformujemy was o emisji odcinka. Także bądźcie czujni, trzymajcie się, cześć.